Cześć mordeczki, witajcie na Kruczym kanale, gramy w Bloodhound. Nie mam do tego pojęcia, co to jest za gierka, ale mi po prostu wpadło, wpadła mi gierka jako kluczyk, żeby sobie po prostu postrzelać i ponaparzać. Zabieranie sto punktów dusz, mogę używać formy demona pod klawiszem Q. Spoko, pod jedynkę mamy maczetę, możemy zarzynać. Te dźwięki, co słyszycie, to dostaję jakieś tam osiągnięcia. Możemy tu szlachtować. Jest to napierdzielanka a la Serious Sam, więc możemy się ładnie tutaj bić, prawda? Strzelba pod trójeczką mamy. Kto tu strzela? Ciebie zabiłem. Jest to taka prosta napierdzielanka, widzicie, jest też w języku polskim, więc no, jakby ktoś chciał sobie ponawalać. Ja oczywiście byłem, jestem nadal wielkim fanem Serious Sama. Bardzo uwielbiam narzynanki. Doskok jest pod altem. Są to gierki, które wymagają od nas robienia bunny hopa, które wymagają celności, ref, re, refleksu yy, i generalnie bycia skupionym na tym, co się robi. Dobra, tu pozarzynałem wszystko. Ej, ale tu ładnie w pierdziel idzie dostać. To nie jest taka łatwa gierka. No na pewno nie będę... O, karabin szturmowy. Na pewno nie będziemy tutaj ogrywali całej serii. Bo jakby, no nie starczy mi czasu, wiecie, i tak mam zawalony grafik, ale powiem szczerze, że podoba mi się. Chodzi płynnie, chodzi zajebiście, możemy strzelać, możemy skakać. Też te skoki powinny być bardziej wyrafinowane. Tak jak w Serious Samie. Altem możemy zrobić doskok. To jest takie, takie tąpnięcie. Wolałbym, żeby było dwa razy na przykład w prawo nacisnąć. Napierdzielać ich tu, ale osiągnięcia się sypią. Hasta la vista dostałem, jakieś tam inne osiągnięcia za szerzenie splendoru i rozpierduchy. Nie, no fajnie się tutaj napiernicza. Kill them all, rewolwerowiec, kolejne osiągnięcie. Te wszystkie dźwięki, co słyszycie, to jest po prostu ilość osiągnięć, jakie zdobywam. Dobra, weźmy może karabin szturmowy. Nie mogę tego ładować, ale widzę, że amunicji mam pod dostatkiem. Tutaj jest coś, użyj E. Brakuje amuni- e, animacji jakichś takich epickich. E, wstawki z demonami są kiepskie. Pod tym względem, że naprawdę nie mam pola do popisu, jeśli chodzi o obszar, powiedzmy sobie, no, do walki, nie? Powinno być bardziej w stylu Serious Sama, że wchodzę na jakąś pustą przestrzeń, zbieram jakiś super epicki pancerz i, i wtedy nie wiadomo skąd na, dużej, na dużym obszarze po prostu atakują mnie przeciwnicy. A nie, że jestem w zamkniętym korytarzu i nagle na plecy wyskakuje mi harda jakiś tutaj zombiaczków, czy to nie wiem, co to jest demony, czy ala, ala coś takiego demonicznego, nie?
Ale wchodzi fajnie, przyjemnie. No grafika jest oczywiście prosta na Unreal Engine, ale i tak mimo to wygląda dosyć, no, no mogłoby być lepiej. Przyznam szczerze, mogłoby być więcej posoki, więcej tego wszystkiego, co się dzieje w oku. Tu na ścianach teraz powinny te demony tak naprawdę leżeć, ciała nie znikać. Grafika prosta, a modele broni są całkiem bardzo ładnie zrobione, przyznam szczerze. Modele broni mi się podobają. Przeciwnicy troszkę mniej. Osiągnięcie: zabić ciemnego bishopa. Czyli jakiegoś tam lidera, kurde, tego wszystkiego tutaj spierdzielenia. No, księdza, nie? Bishop to chyba ksiądz. Taki playtestik, widzicie, sobie ogrywam. Żebyście też mogli sprawdzić, że, że nie tylko siedzę i gram te swoje seriale, jak tylko mam chwilę, na przykład poza Stalkerem, gdzie mi save padł, no to to jednak znajduję też czas na coś innego, nie? W końcu jak się prowadzi kanał na YouTubie, to twórcy też chętnie pokażą coś więcej od siebie i mi te klucze dają, no i jak mam czas, to ogram, nie? Dobra, yy, tu mi demonek wyskoczył. Małe dzieciątko, kurde, Jezusek taki latający troszkę. Generalnie walka jest dosyć drętwa, jakby brakuje mi tu... Hmm. Czego mi brakuje w walce? Brakuje mi w walce mocy, czegoś takiego, że czuję tą broń, że ona jednak jakby, nie wiem, daje te poczucie wartości siły tej broni. W sensie na przykład maczeta, nie? To jest takie, takie machanie sobie. O, widzicie, tutaj mam krzyżyki są, nie? Kwadraciki takie spikselowane. Tak, można wyłączyć nagość i obserwować od sukubów cycuszki i różnego typu rzeczy, ale to i wiecie, no na mój kanał trafiają też ludzie nieletni, więc na szczęście dali taką opcję, żebym mógł to zakryć. Ale który z wyrol trafia na kanał i chciałby poobserwować ciekawsze rzeczy, wiadomo jak sukuby tam co pod ogonem mają, to oczywiście można. Można sobie śmiało pooglądać, pozachwycać się. Jak kto w domu żony nie ma, to też no, nie, nie ma z tym problemu, nie? Czy chłopaka, no, kusza. A właśnie, bo to prawym mogę zrobić co? Uderzenie z kolby kiepskie. Mogę, o, na dwie spluwki mogę łoić. A tu prawym? Ten się tutaj skulił. Biedaczek się modli. Że ja mu zdjęcie zrobię, o tak o. Prawda, że ładnie? No dobra, spróbujemy teraz tą kuszę. Kojarzy mi się trochę z kołkownicą z Painkillera. Myślę, że to jest stąd zaczerpnięte. Że przebija przez wszystkich i wbija ich w ściany. Nie wiem, czy czaicie, co się dzieje. Ja też tak bardzo szybko macham tą myszką. Ale staram się zachować pozory, że wiem, co robię, nie? Że ogarniam. Że jestem doświadczonym graczem. Player jakich mało.
Dobra, dawać na, na dwie lufy ich tu wszystkich. Ło, idź tutaj barachło. Yy. Nie jest to takie łatwe, powiem wam szczerze. Ja tak gram na medium poziomie trudności. Co tu mamy? Wzmocnione spowolnienie czasu. Klawisz T to spowolnia czas. Wszyscy wrogowie, pociski lub zaklęcia zostają spowolnione. Postać porusza się w normalnym tempie. No dobra, dajmy spowolnione tempo. No to z maczetą ich tu będziemy mielić, kurde, na szarlotkę. Dobra, starczy tego dobrego. Amunicji mi się tu dosyć szybko kończy. Pytam, gdzie jest życie, jest apteczka. Podwójne bronie są jak najbardziej ok. Jest tu jakiś taki potencjał właśnie w kierunku Serious Sama, żeby pokazać, że chcą zrobić coś fajnego. Ja bardzo dawno czekałem na tego typu grę, żeby móc się, mówiąc krótko, odchamić od tej roboty, od tego zapierniczy, od tego, co się dzieje powiedzmy w dniu rzeczywistości, ale brakuje mi takich dobrych strzelanek. Ta jest z kategorii, no wydam dziesięć złotych i se postrzelam, nie? Czy tam piętnaście. Dupy nie urywa na ten moment. Mogłoby być lepiej, ale czemu by nie? Czemu by nie? Jeżeli, mówię, jakbyście komentowali, tak jak mówiłem chyba w kategorii Holsteina, yy, czyli komentujecie twórcom tam na Steamie, komentujecie te wszystkie filmy, to dajecie też potencjał właśnie do rozwoju tego typu gier. Więc nie bójcie się przed tym, żeby pisać, szczególnie pozytywne komentarze, bo negatywnie to, negatywne to wiadomo, psują tutaj splendor danej gry. Nie wiem, tutaj coś mogę użyć. Użyj E. Nie widać tego napisu. Mamy apteczkę, na razie nie będę brał. Proszę się nie ochować. Wzmocnienie złoty pocisk. Naciśnij G, aby uzyskać złoty pocisk. Sprawia, że broń nie zużywa amunicji. Za dużo tych perków jest tutaj. No to to będzie dobre, kurczę, do, do tego. Jak wezmę dwie sobie te spluwki i użyję G, czyli tej supermocy, no to będę napierdzielał jak z miniguna.
Yy. Gryzą. A tą babeczkę to ja lubię. Lubię i szanuję, bo ona ładnie wygląda, a jeszcze tutaj y, takie piksele na, na piersi występują, prawda? I to jakby zachęca do... To nie powiem czego. Dobra, wypadł. No, ale miło się w nią strzela, tak powiem, o. I co, chyba zdobyłem klucz. Jeszcze powinny być tu jakieś znajdźki typu złoty kibel albo krucyfiks przeznaczenia. Coś w ten deseń. No dobra, no i mamy pol-, portal. Przechodzimy przez portal i tutaj wkraczamy w nieznane wody. I co to jest? U. Dwururkowe obrzyny. Dwururkowe obrzyny z harpunem. Możemy przyciągać przeciwników do gracza. Używać w przypadku ciężkich i wytrzymałych przeciwników, to oni będą przyciągać się do ciebie. Okej, czaję. Ale fajnie to bałamuci. No chyba jednak z rewolwerka tu będziemy na razie napierniczali. Miniguna brakuje i za szybko te bronie dają, ale to jest chyba też jakaś wersja playtestowa, tak mi się wydaje. Tego złotego pistoletu bym mógł chciał użyć, ten złoty nabój, że mogę napierdzielać ile się da. Dobra, teraz użyję, zobaczymy. Mogę strzelać do woli, prawda? Dawać mi tu bossa albo kogoś. Jeszcze parę sekund mogę napierdzielać. Szybko przerzuciłem broń, bo tu mi się amunicja nie, e, zaczęła kończyć. Chyba kobitki są silniejsze niż standardowe. I mamy jakiś ultra boss room. A ty idź spać. Może weźmy sobie tutaj, nie wiem, kuszę, zróbmy sobie screena, żebym coś miał. Wrzucić na miniaturę. No, wskakujemy dalej, no, obserwujemy gierkę, jak to wygląda. Bloodhound, przypominam nazwę gierki. Jeśli ktoś nie grał w tego typu strzelanki, które mają jakąś fabułę i powiem wam, że są epickie, to odsyłam do Serious Sam. To pierwsza rzecz, jak nie graliście. A druga rzecz to jest przede wszystkim Painkiller. To jest zajebista gierka.
Kurde, jak mi ktoś wyśle klucz do tej gry, to będę taki wdzięczny. Żeby wrócić sobie do tych ckliwych momentów mojego marnego, gówniarskiego życia, które gdzieś tam w gimbazie sobie toczyłem i takie gierki ogrywałem, bo to było niezłe. To było niezłe, fakt faktem na dzisiaj ta grafika jest kiepska, ale pod względem gameplayu to jednak było dużo lepsze niż to. Szczególnie jak się strzelało kołkownicą i można było przeciwników wbijać i zawieszać o elementy ścienne. No to, to, to było coś. To było coś. Ile was tu? Więcej was matka nie miała? Może z tej kuszy spróbujmy, no. Kusza robi pierdyknięcie, ale jest chyba słaba. Nie, jednym strzałem zabijamy. Na tych latających to się nie nadaje, bo tu trzeba dobrze wcelować. Ale generalnie widzę, że na tych większych, kurczę, trupiarzy to jest tak troszkę lepiej. Widzicie, jeden strzał i pozamiatane. I głową. No i widzicie, to go troszkę wbija. No i mówię, nawiązanie do kołkownicy, że on tu jest podwieszony. Tylko że na przykład kołkownicą się dało jeszcze tutaj inne elementy cielesne tutaj powbijać. I to czasami jak ktoś był takim grubym fetyszystą, to potrafił spędzić pół godziny na tym, żeby dobrze wbić kołek w serce. A na ciebie to nie działa tak do końca. A, bo te są, te są odporne, one potrafią odbijać kołki. No widzicie, nawet jak na poziomie medium to sobie radzę całkiem sensownie. Z tą tą wyżynarką. Może weźmy tą kołkownicę jednak. Bierzmy amunicji troszkę. Co prawym tu się robi? Nie wiem, mam szesnaście życia i chyba zaraz umrę. No nie ma tutaj ludzi idealnych. To jest mroczny świat, cholera wie czego. Aspektów jakby tutaj jeszcze fabularnych też nie dostrzegam. Tu, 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 tu. Ładujemy sobie perełki. Ładujemy amunicję. Nie no, czekajcie, tutaj chyba wbiegałem przed chwilą. Tak, ja to już tu biegłem. Nie, pozbiera, nie dozbierałem wszystkiego i teraz mnie tu wysłali jeszcze raz. Tu jeszcze mamy, tu chyba, że się cofłem. Latarka świeci cały czas. Tu się jeden ostał. Może trzeba się wrócić. Na pole?
Ziemię to na pole. No nie, to takich elementów w tego typu grach nie lubię, będąc szczerym. Jeżeli już robimy rozwałkę, to idziemy liniowo. Koniec, kropka. Nie skupiam się na tym, gdzie mam iść. Nie ma takich czasów, powiedzmy sobie, przestoju, że to muszę się zastanowić, albo gdzie to pójść, albo jakieś tam rzeczy do skakania. No nie, jak kupuję grę, żeby postrzelać, to strzelam. I najlepiej, żebym nie puszczał tej cholernej myszki, tego pierwszego klawisza myszki na strzelanie, no bo za to zapłaciłem, prawda? Myślę, że się ze mną zgodzicie. A tutaj już chyba drugi raz lecę, kurczę, ten... No tak, drugi raz tą rundkę opędzlowałem i co? Tego się nie da otworzyć. Tam się wleźć nie da. Nie wiem, czy mam na pole iść, czy gdzie ja mam teraz iść. To na pole trzeba pójść. No i tu nic nie ma. I widzicie, jest tylko jedna brama, której nie wiem jak otworzyć. Nie ma też żadnego takiego znaku wykrzyknika na zasadzie you kill all the enemies, now push the red button to open the gate, tak? No i w momencie, kiedy naciśniesz tą, ten przycisk, to się zaczyna jatka. W sensie wiesz, że to jest ten moment, że możesz się przygotować, czyli pozbierać amunicję, pozbierać pancerze, pozbierać zdrowie, trzyma cię gra w napięciu. Jesteś już przygotowany na to, ale mówisz, dobra, to sprawdzę, czy każdy element wyposażenia, to jest dźwignia. Czy każdy element wyposażenia został w pełni, że tak powiem, odwzorowany do stanu początkowego. No i wtedy jestem gotowy i daję start, tak? No i zaczyna się rzeź. A tutaj, no już minus za ten, ten moment, tak? Straciłem minutę odcinka, jak nie więcej. Tu jeszcze możecie, zobaczcie, mogę się doładować, czyli to, o czym mówiłem. To powinno być w momencie właśnie przed przyciskiem. Uuu. Pozamiatana. Na ciepło, proszę. Coś jeszcze? Tak, macham myszką totalnie randomowo, licząc na to, że, yy, że kogoś tam ubiję. Uuu, super pancerz. Fajne jest to, że nie trzeba przeładowywać. To takie bronie lubię. I maczetą tutaj po, po piersi. Kolejne osiągnięcie. Już tyle osiągnięć mi się tu sypnie. Jakiś I will turn you into a shield cannibal chyba, czy coś tam wyskoczyło, nie zdążyłem przeczytać. Ale jest, jest dużo fajnych osiągnięć. No i jak widzicie, też dużo się dzieje. Też prawe, no to słabo zrobić. To powinien być potrójny strzał.
Jeszcze z tego nie mam więcej broni, nie? A, jeszcze ten obrzyn mam. I tam co, mogę skoczyć na dół? Skaczemy? Wydaje mi się, że jak tam skoczę, to już będzie śmierć, więc nie chcę tam... Dobra, find a secret, infernal luck. Spadliśmy do nicości. Nie, no więcej na pewno nie będę gameplaya z tego nagrywał, bo to jest gierka, którą musicie sami sobie ograć. Mi się podoba, tak jak ostatnio ogrywałem pewien tytuł, możecie napisać w komentarzach jaki, też taki pikselowy, trochę mroczny. Grało się bardzo, bardzo przyjemnie, bo ja lubię tego typu rzeczy. Ale czy jest to materiał, czy jest to gra na, na gameplay? Mi się wydaje, że nie, co najwyżej na streamy, jakbym wrócił do streamowania, ale sami kto tam śledzi Discorda i kto ze mną dyskutuje, ten wie, czemu tego nie ma. A może napisać, podzielić się z innymi w komentarzu oczywiście, ja tego nie powiem. Pyk, tutaj kołkiem jeszcze tam poubijam ludzi. No, więc jeśli chodzi o sam gameplay tutaj z tej gierki, to, to myślę, że sobie już darujemy. Zostawcie mi tylko opinię, co myślicie o tego typu odcinkach. W sensie, że nie, nie, nie tylko te swoje gameplaye nagrywam, ale czasami jak mi wpadnie jakiś randomowy, losowy kluczyk, to też staram się wam pokazać coś w takim krótszym wykonaniu. Tych kluczy mogę mieć więcej. W sensie jest bardzo dużo gier dostępnych różnego rodzaju, ale większość z nich to jest naprawdę bieda gry i nie wiem, czy jest sens marnować na to czas, ale jeśli uważacie inaczej, jak najbardziej mogę troszkę rozrzedzić ilość odcinków takich gameplayowych moich standardowych na rzecz tego, że pokażę coś więcej. Brakuje mi klucza. Coś więcej, czyli coś, co się tam znajduje na rynku i nie do końca o tym słyszeliście. A tymczasem myślę, że kończymy na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam do innych materiałów, komentowania, subskrybowania, lajkowania, bo to da mi zasięgi. Trzymajcie się ciepło, cześć.